Jeremi Jędrzejkowski, witam Państwa w wirtualnym studio Rzeczpospolitej, a moim i Państwa gościem jest dr Alina Skorb-Gała, kierownik Wydziału ESG, koncern Energa SA. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Jaki jest cel działalności obszaru ESG? No i przede wszystkim proszę nam powiedzieć, co oznacza ten skrót.
Faktycznie skrót jest dość tajemniczy i często spotykam się z pytaniem, co oznacza ten skrót. To tylko sugeruje, że nie jest to, że jest to nowość na rynku i nie jest to jeszcze bardzo popularne zagadnienie. Natomiast ten skrót oznacza czynniki, w oparciu o które tworzone są różnego rodzaju ratingi i oceny przedsiębiorstw, państw i różnych organizacji. A tajemnicze ESG to nic innego jak skrót od angielskich wyrazów, jakim jest E, czyli environmental, czyli środowisko, S, czyli social responsibility, czyli społeczna odpowiedzialność biznesu, no i corporate governance, czyli ład korporacyjny. A więc są to te trzy elementy, na podstawie których oceniane są przedsiębiorstwa pod kątem ich wskaźników niefinansowych, czyli takiej wartości różnych czynników i działań niefinansowych, bardzo ważnych w tej chwili w ocenie przedsiębiorstw i obowiązkowe dla przedsiębiorstw, które są notowane na giełdzie papierów wartościowych.
Według mojej wiedzy spółka Energa jest pierwszą spółką energetyczną, która tak mocno nastawiła się na patrzenie na wskaźniki ESG. Dlaczego to waszym zdaniem jest takie ważne?
Tak, faktycznie jesteśmy pierwszą spółką energetyczną w Polsce, która nastawiła się na wskaźniki energetyczne. Dzięki temu uznaliśmy, że będziemy mogli być takim prowodyrem na rynku. Jesteśmy spółką, która już 39% mocy wytwórczych generuje z tak zwanych odnawialnych źródeł energii, a więc bardzo mocno nastawiamy się na działalność prośrodowiskową i związaną z klimatem. Wynika to z tego, że mamy absolutną świadomość, że branża energetyczna mocno wpływa na środowisko i my chcemy na to środowisko wpływać odpowiedzialnie, chcemy być tą spółką, która będzie pokazywać, że w tej branży energetycznej można poprowadzić tak działania, żeby być albo neutralnym, albo wręcz pomocnym dla środowiska. Stąd nasze takie bardzo mocne nastawienie na wskaźniki ESG.
A czym są produkty ESG Linked Loan i dlaczego wybór wasz padł właśnie na nie?
Tak, faktycznie produkty ESG Loan są najczęściej kojarzone w tej chwili z tak zwaną zieloną pożyczką i zielonymi obligacjami. I to, co jest ważne w tym obszarze, to to, że Energa jest pierwszą spółką energetyczną w Polsce, która otrzymała kredyt w oparciu właśnie o wskaźniki ESG, czyli właśnie tak zwana pożyczka z zakresu ESG Linked Loan. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że udało nam się jako pierwszej spółce otrzymać taką pożyczkę, bo można powiedzieć, że na rynku przecieramy w tym zakresie szlaki, co zresztą pokazują nam wielokrotnie zapytania inwestorów o to właśnie, jakie trzeba było spełnić warunki, żeby taką pożyczkę otrzymać. Także można powiedzieć, że Energa jest tutaj pionierem i prowodyrem tych działań zielonych kredytów.
Czy Energa nie obawia się z kolei uzależnienia wyniku finansowego spółki od tych kwestii środowiskowych?
Nie, nie obawiamy się tego, ponieważ podejmując w ogóle działalność związaną z obszarem ESG, my podjęliśmy decyzję bardzo świadomie. Jesteśmy spółką, która jako pierwsza na rynku otrzymała tak zwany zielony kredyt, czyli kredyt, który otrzymaliśmy w oparciu właśnie o wskaźniki ESG. Te wskaźniki zostały ocenione przez niezależną, międzynarodową firmę ratingową, czyli Vigeo Eiris, która jest częścią składową dużego domu Moody's i to oni ocenili nas, czy my wszystkie warunki dotyczące tych wskaźników ESG. I okazało się, że tak, spełniamy warunki, otrzymaliśmy kredyt. W tej chwili ten kredyt jest realizowany i my jesteśmy co roku oceniani przez różne firmy ratingowe, dlatego że można powiedzieć, koszty tego kredytu są uzależnione od tego, czy my utrzymujemy w rankingu poziom, czy też może nawet zwiększamy ten ranking na plus, czyli koszty kredytu nam wtedy spadają. Jeśli nie utrzymamy rankingu z kolei, to koszty kredytu nam wzrosną, więc bardzo nam zależy na tym, żeby być wiarygodnym na rynku, żeby być postrzegany jako firma, która faktycznie spełnia oczekiwania z zakresu ESG. No i dlatego świadomie podchodzimy do wszelkich działań z tego zakresu.
No właśnie, a czy działania te związane ze społeczną, szeroko pojętą społeczną odpowiedzialnością biznesu to są działania jedyne lokalnie, czy też mają jakiś szerszy zasięg? Krótko mówiąc, w jakich obszarach Energa prowadzi działania CSR-owe?
Faktycznie te działania CSR-owe mają bardzo duży kontekst tutaj w zakresie tego ESG i my skupiliśmy się na takich, można powiedzieć, czterech obszarach. Pierwszym obszarem jest obszar oczywiście zdrowotny i tutaj jako przykład mogę dać działania takie jak chociażby wspieranie walki z mukowiscydozą czy Instytut Matki i Dziecka, który również wspieramy w walce z COVID. Mamy mnóstwo różnych działań prozdrowotnych. Kolejnym obszarem, w którym działamy, jest promowanie zdrowego stylu życia i mamy bardzo szeroko zakrojone działania sponsoringowe wśród młodych sportowców, którzy krzewią zarówno na zewnątrz, jak i wśród dzieci takie podejście do zdrowego stylu życia, do uprawiania sportów, do aktywnego spędzania czasu. Oprócz tego oczywiście mamy bardzo duże spektrum edukacyjne. Od 10 lat Energa ma swój autorski projekt, jakim jest Planeta Energii, który to dociera do szkół, do nauczycieli i pokazuje młodym dzieciakom, w jaki sposób odpowiedzialnie korzystać z prądu, że prąd można używać w sposób świadomy. Pokazujemy tym dzieciom, jak to robić, czyli edukujemy od małego. Teraz nawet jesteśmy w programie nauczania zdalnego w szkołach z energią. Jest to projekt, który dociera do nauczycieli i pomagamy nauczycielom dostarczać narzędzia, za pomocą których mogą prowadzić bardzo ciekawe lekcje wirtualne właśnie z zakresu odpowiedzialnego stosowania i zużywania prądu. No i mamy jeszcze oczywiście cały ten obszar środowiskowy, społeczny, czyli na przykład wspieramy bociany, czyli na przykład wspieramy naszą rzekę Narew poprzez zaraczanie, czyli mamy też dużo działań prośrodowiskowych, proklimatycznych. Czyli tak wygląda ta nasza działalność CSR-owa w dużym skrócie.
A proszę powiedzieć, dlatego że tych działań jest bardzo sporo, ale tak jak tutaj już wspomnieliśmy w trakcie naszego spotkania, Energa jest jednak rozliczana ze swoich działań przez instytucje zewnętrzne. A jeśli tak, to jak to wpływa na wasze decyzje o tego typu akcjach i inicjatywach?
Tak, oczywiście staramy się działać w oparciu o zasadę synergii. To znaczy patrzymy na każde działanie pod kątem takim, czy ono jest faktycznie społecznie odpowiedzialne i w jaki sposób wpływa na społeczność, bo dla nas jest istotne to, jak jesteśmy postrzegani przez społeczność lokalną i co dobrego robimy dla społeczności, no ale nie ukrywajmy, no efekt synergii zakłada również to, czy te działania będą korzystne dla nas. I patrzymy na każde działanie pod tym kątem, na ile my jesteśmy, na ile to działanie będzie ważne na zewnątrz, ale też na ile ono wpłynie wewnętrznie na nasze tutaj procesy ekonomiczne. Duży wpływ na decyzję też ma to, co się liczy w tych ratingach tak naprawdę, ponieważ tam są też określone wskaźniki, określone zasady i też musimy je brać pod uwagę.
Zatrzymam się przy tym stwierdzeniu synergię, dlatego że w komentarzach, w opiniach nowego właściciela firmy, jakim jest PKN Orlen, bardzo często pojawiają się sformułowania dotyczące zrównoważonego rozwoju i Zielonego Ładu. Jak Energa podchodzi do tych zagadnień i gdzie tutaj widzicie synergię?
Tak, faktycznie nasz nowy właściciel bardzo podkreśla wagę strategii zrównoważonego rozwoju i strategii Zielonego Ładu, co nas bardzo cieszy, ponieważ my też mamy świadomość tego, że są to elementy w tej chwili niezbędne do funkcjonowania na rynku i tak naprawdę odpowiedzialnego funkcjonowania, odpowiedzialnego biznesu. Jesteśmy na etapie ścisłej integracji. Odbywa się mnóstwo wspólnych spotkań dotyczących tworzenia już w tej chwili wspólnej strategii zrównoważonego rozwoju dla całej grupy, czyli również dla nas. Jesteśmy partnerem pełnoprawnym, właściciel tutaj bierze pod uwagę bardzo nasze wskazówki i nasze dyskusje na te tematy. Cieszy nas również to, że idziemy w kierunku realizacji tak naprawdę karty zrównoważonego rozwoju 2030, czyli tak zwanych celów zrównoważonego rozwoju. W 17 obszarach staramy się znaleźć rozwiązania, które będą wspierać rynek w tym zakresie i próbujemy właśnie też w tych 17 celach znaleźć wspólne projekty, wspólne działania. Także jakby proces integracji idzie w bardzo pozytywnym kierunku, abyśmy wspólnie, odpowiedzialnie zadbali o środowisko, o klimat i o tą działalność społeczną dla środowisk lokalnych, ale również ogólnopolskich.
Bardzo dziękuję Państwa i moim gościem w wirtualnym studio Rzeczpospolitej była dr Alina Skorb-Gała, kierownik Wydziału ESG w koncernie Energa. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.